Witam Was ponownie. Jak widzicie, u mnie sezon grillowy rozpoczęty. Co będę pierwszy robił? Ano, będę kręcił kurczaki. Słuchajcie, zobaczcie, mam tutaj dwa takie kurczaki, które musimy e, najpierw zasolankować. Oczywiście kurczaki będą e, pieczone na rożnie, a pod spodem będą ziemniaczki. Dobra, słuchajcie, robimy solankę. Do dużego gara. Wrzucam główkę czosnku, tylko przekrajam na pół. Kilka gałązek rozmarynu, kilka liści laurowych i ziele angielskie. Połowę cytryny, takiego lekko przysłej. 180 gramów soli, to jest zwykła sól kamienna i ja będę y, solankował kurczaki około 6 godzin. Jeżeli będziemy chcieli przetrzymać całą noc na przykład, to musimy zmniejszyć ilość soli do 150 gramów. Dodaję dwie łyżki cukru. Cukier wzmocni smak i Pomoże skarmelizować później skórkę. I teraz łyżka czarnego, nieroztartego pieprzu. Jakby rzekł, klasyk to wszystko. I zalewam 3 litrami wody. Kurczaki ważą około 1,5 kg, więc to jest taka, wiecie, idealna proporcja. Teraz musimy to dobrze. Rozpuścić. Oczywiście to nie koniec, jakby to powiedzieć, przypraw, bo po solankowaniu jeszcze będziemy kurczaka przyprawiali taką e, pastą, którą przygotuję. Zanurzamy kurczaki. I tak jak już wspomniałem, zostawiam na mniej więcej 6 godzin. No i dobra, kochani, kurczaki sobie. Poleżały w tej solance, więc możemy przystąpić do grillowania ich, czy kręcenia ich narożnie. Grillował będę na takim gazowym grillu dzisiaj, to jest grill Napoleon Prestige. Zobaczcie, jak wygląda w środku. Ma boczną płomiennicę, co jest bardzo ważne przy właśnie kręceniu kurczaków. I tu, żeby uzyskać takiego wiecie, dymnego efektu, postawiłem taki namoczony bukowy klocek. I on tam będzie sobie delikatnie przykapcał, a tutaj mam blachę. A ruszta leżą tu. Po prostu zamieniłem e, ruszta na taką blachę, bo będziemy tutaj za chwileczkę e, kładli ziemniaki i ten tuszczyk sobie będzie pomału, wykapywał. Ale to e, pomału. Dobra. E, rozgrzewamy grill. W trakcie będę Wam wszystko mówił. I teraz tak, kurczaki. Słuchajcie, co jest najważniejsze przy e, kurczaku z rożna czy z grilla. On musi być bardzo dobrze osuszony. Położyłem tutaj talerzyk, żeby, wiecie, on był dociśnięty. Ale... Garnek nam już nie będzie potrzebny. I ręcznikiem dobrze osuszamy kurczaki. To znaczy ręcznikiem papierowym. Inaczej będzie nam się sparzał, gotował, a tego byśmy nie chcieli. A widzicie, w tej Euforii zapomniałem zdjąć różd. Za chwilę byłoby mi ciężko kurczaki naciewać. Już się trochę nagrzał. Dobra, nieważne. I teraz robimy przyprawę. To nam też nie będzie potrzebne. Co ja będę dodawał do mojej przyprawy? Już wam mówię. Płatki chili, bo lubię ostro. Oczywiście listę składników znajdziecie w opisie filmu. Czosnek granulowany. Słodką wędzoną paprykę, trochę kurkumy dla koloru. I majeranek. Dodaję niewielką ilość cukru to, żeby się kurczak fajnie karmelizował. On miał już w solance, ale nie zaszkodzi dodać troszeczkę. I teraz zalewam przyprawę olejem. Solić już nie musimy. I dokładnie mieszamy. Takie grille możecie nabyć sobie w salonach. Które prowadzą markę Napoleon, tam zawsze znajdziecie pełny asortyment od właśnie takich wielkich grilli, od grilli na drewno, znaczy na węgiel drzewny, który tutaj mam, różne akcesoria, wszystkie jakie są potrzebne. Właśnie od, od rożna, od płyt, szpachelek, blat po prostu wszystko to, co potrzebne nam jest do grillowania. Grille również nie tylko są takie wielkie, są małe, mniejsze, większe. Każdy znajdzie coś dla siebie. Dobra. E, przyprawiam kurczaka. Dokładnie nacieramy przyprawą. Spójrzcie, jak pięknie wygląda. O, jak pachnie. Ja wiem, że zaraz, e, jakby to powiedzieć, odpalą się zwolennicy grilli jakby to powiedzieć, tylko na węgiel drzewny. Ale słuchajcie, taki grill jest mega funkcjonalny. Po prostu nie potrzebujemy czasu. Chcemy zrobić sobie śniadanie czy obiad. Przychodzimy, pyk, pyk odpalamy i jest gotowe. I słuchajcie, i nie musimy czekać, żeby on przegryzł się tymi przeprawami. Już jest wystarczająco. I teraz tak. Nakładamy kurczaki na rożen. Pamiętajmy, że to musi być porządnie nabite, żeby to na nie pospadało. I słuchajcie, i ten, ten rożan jest e, wyposażony w takie cudo. To jest przeciwwaga. To znaczy, po założeniu już na e, grill, wyregulujemy sobie, żeby nie było, wiecie, takich bić, takich przeskoków. I słuchajcie, tutaj mamy sondy, które mogą nam się fajnie tutaj przydać do mierzenia temperatury w kurczaku. Zatrzymujemy rożno, mierzymy temperaturę i tutaj jest wyświetlacz, który wam pokaże jaka jest temperatura. Wrzucam trochę rozmarynu. Temperatura około 160 do 170 stopni w tej chwili i Mniej więcej półtorej do dwóch godzin będziemy go kręcić. Słuchajcie, teraz pokroimy ziemniaki. W taką grubszą kostkę. Zobaczcie, noże też Napoleona możecie nabyć w salonach. Ziemniaki musimy przyprawić solą. I dodaję zioła polskie. Taka mieszanka, dostępna we wszystkich marketach. i wszystko razem łączymy te przyprawy z blachy, które zostały olej i to co dołożyłem. Zobaczcie jak wyglądają ziemniaczki. Trochę czosnkowe, trochę pikantne, trochę ziół polskich, aromatyczne, niesamowite. I tak przyprawione ziemniaki sypiemy na blachę pod kurczakami. Ależ tu pachnie, jej. Włączam jedną płomiennicę na minimalny ogień. I zamykamy. No i pamiętajmy, żeby co jakiś czas ziemniaczki przemieszać. Pójdźcie tylko. Zamykamy, niech się nie ziębi. No i moje kurczaki są gotowe. Najpierw zdejmę ziemniaki. Zobaczcie, jak one wyglądają obłędnie. O, jak pachnie. Soczek się leje z kurczaków na to. Zobaczcie. Nakładamy spawalnicze rękawice. Jak ja to nazywam. Nie, nie, to są takie właśnie specjalnie. Też od Napoleona. Zobaczcie. Jak to wygląda niesamowicie. Spójrzcie. Jeden. Złociste, pachnące. To jest Porcja dla czterech osób, bierzemy połowę, trochę ziemniaków, ale to się wszystko lepiej. dobrej jakości kurczak odpowiednio przyprawiony, zamarynowany, zasolony, upieczony, lekko dymny aromat, po prostu bajka. Mm. No a ja już się z wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was kiedy wrzucę film No i życzę Wam smacznego.